Killing spree.
Jeszcze trochę, jeszcze 4 levele i 3 itemy.
Enemy rampage.
Albo i nie.
An ally has been
Boże, Heimerdinger. Nie mów, że on weźmie Heimerdinger. Lux. Ale to może być Lux support, no nie wiem, ona jest wyjebana z mida. O Boże. Ale nuta leci teraz. Gościu poszedł się wysikać. W ogóle Action z E zaczął, to muszę mieć na uwadze. Napisz ktoś gigachat za muzykę. Ja tam może pójdę?
Minions have spawned.
Niepotrzebnie się cofałem.
First blood.
Dobry <laughs> początek.
An enemy has been slain.
O, pa, Zyra zabiła. Lol. Ja pierdzielę. Sorry za early, ale chuj. Ja już jestem rozluźniony. Ja już się nie będę denerwował. Dobra. Respektuj to, mordo. Nie ma co gridować. Kurde, no ja czekam na moich chłopków z drużynki raczej. Nie, no kurwa, kliknąłem R-kę.
You have been slain.
Co? No to zajebiście.
Enemy double kill.
Siema. To se pograłem.
You have been slain.
Ojojoj, widzu, kurwa, no. Jeszcze ten Aatrox ich ograł. Daję bioza. Wolisz psy czy koty? Psy. Bo koty mnie wkurwiają. Mam takiego jednego kota, co jest giga słodziak i chce być głaskany perma. A drugich, nie wiem, drapie mnie co chwilę. Ja pierdolę, ten Lisy nie zsiądzie z mojego kutaska.
Your turret has been destroyed.
Kurwa, ja nie składam pierwszą. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, 10 itemów naraz i chuj, nie?
Enemy is legendary.
Ja pierdolę. FF15? No może się to tak skończyć.
An ally has been slain.
Ja pierdolę. Znaczy w lejcie mogę rozjebać, ale ziomek jest 22 do 8.
An ally has been slain.
Ja pierdolę.
Enemy double kill. Enemy triple kill.
No są czasami gry jak te, nie? No po prostu chuja zrobisz.
An ally has been slain. Shut down.
Lol. <laughs>
Enemy killing spree.
Jeszcze trochę, jeszcze 4 levele i 3 itemy.
Enemy rampage.
Albo i nie. Ja, the carry diff jest leciutki. Nie wiem, czy też zauważyliście?
Ally has been slain. Shut down. An enemy has been slain.
Aj, dostała.
An ally has been slain.
Caitlyn i reseci golda. Oj, oj, oj.
An ally has been slain.
Ja go leczę chyba.
Your turret has been destroyed. Shut down.
Jest co? O nie.
Enemy killing spree.
O!
Shut down.
Ty no my dostajemy same shutdowny teraz. O lol.
Double kill. Shut down.
Jak my to wygramy, to ja nie wierzę. A kurde, sorry. Nie mogę. Ja pierdzielę, ja nie biorę żadnego minionka, żadnego killa. No, nice. Ja ci mówię, że to jest winable, a ty się mnie nie słuchasz. To jest master tier, oni będą trollować. Ja pierdzielę, no ja nic nie dostaję, ale... Zobacz, każdy kill to jest kurde shutdown. To jest też piękne. Znaczy nie wiem, czy piękne. Trochę okropne, <laughs> ale no.
An enemy has been slain.
Ale oni intują, lol.
Ally has been slain. Has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Tylko szkoda, że właśnie ja nie dostaję żadnego golda.
Your inhibitor has been destroyed. An ally has been slain. You have slain an enemy.
Nie, to jest do wygrania. <laughs> Ja pierdzielę. Przecież to będzie największy comeback w tym splicie.
Ally has been slain.
Nie mam Zoni. Kurwa, no to teraz ja strollowałem. Że ja Zoni nie miałem. Nie wiem, ten Lee Sin też troluje. Także fajnie.
Has been slain. Down.
Przecież ta Vayne nie może grać. Vaj klika w niomerkę i chuj.
An enemy has been slain.
Zintowałem. Ja pierdolę. To jest kurwa winable, nie? XD. Ja pierdolę, co ja robię?
Destroyed a turret. Godlike.
XD! Kurwa! Never surrender, nie?
Destroyed. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Muszę trinketa też zmienić.
Nice. Kurde, się wybała. Co?
Shut down.
Kurwa, ta Waj to jest jakiś bóg. Ja pierdolę.
Shut down.
No jest, kurwa! Kto żyje?
You have slain an enemy.
Lux! O ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja pierdolę. <laughs> Kurwa mać. XD.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
<laughs> Nie wierzę w to.
Summoner has disconnected.
Kurwa, nigdy nie miałem takiego comebacku, naprawdę, nigdy. Nie ma chuja. Ja pierdzielę, jeszcze golda pokażę, nie? Różnicę golda. Stats? Nie, overview. 12 koła. 12 koła przewagi było. I oni do końca gry mieli przewagę.